Człowiek z natury unika deszczu, jednak u ryb wygląda to całkiem inaczej. Deszcz to przede wszystkim spora dawka tlenu, która pojawia się w wodzie, a tlen zawsze daje rybom kopa i czyni je aktywniejszymi. Padający deszcz zmywa również z liści drzew i innych roślin owady, które są naturalnym pokarmem ryb, a więc naturalną zanętą. Woda, która nie wsiąknie w glebę, tworzy mniejsze i większe strumienie, które zabierają z brzegu wszystko, co spotkają na swej drodze, w tym sporo owadów, dżdżownic czy innych bezkręgowców, które uwielbiają ryby. Dodatkowo wiele dużych ryb instynktownie boi się słońca, zwłaszcza na płytkich zbiornikach. Podczas deszczu niebo jest zazwyczaj szare i ciemne, czyli idealne, żeby łowić duże leszcze i liny.